Cześć wszystkim na kanale Miszmasz Twórczy i zapraszam Was dzisiaj na taki, no raczej krótki odcinek, ale uznałam, że mimo wszystko warto go zrealizować, bo robiłam już nawet zapowiedź na kanale, że będzie taki właśnie krótki film na temat jednego z zestawów z AliExpress, które zakupiłam właśnie z Joy Sunday Cross Stitch. I tutaj, jak widzicie, mam latarnię morską. Jest to, jak widać oczywiście, nieduży format, bo tutaj mam zaklejone, właściwie zakryte, dwadzieścia jeden na trzydzieści centymetrów, więc no nie jest jakiś bardzo duży. I myślę, że dosyć szybko uda mi się z nim uwinąć, a chcę go zacząć z tego względu, że chcę mieć troszeczkę odpoczynek od tamtego obrazu, bo już naprawdę mam chwilami dość. Moja metoda na haftowanie jednym kolorem przez pewien czas sprawdza się oczywiście, bo tak jest mi najwygodniej, ale mimo wszystko chciałabym się oderwać i, i zacząć coś innego w międzyczasie. A akurat ten zestaw jest nieduży, nie ma tu za wiele do, do pracy, więc w międzyczasie będę sobie po prostu naprzemiennie tymi zestawami się zajmować. Jak każdy zestaw z Joy Sunday widzicie, tutaj jest na tyłach instrukcja, jak haftować, więc super sprawa. Tutaj nie wiem konkretnie, jak to wygląda w środku, bo naprawdę nie pamiętam, jak ja to zamawiałam. Tutaj jest oznaczenie, że jest to mm, preprinted fabric. Wydaje mi się, że tutaj będzie drukowane na kanwie, ale mogę się mylić, bo mój angielski też nie jest jakiś wybitny. Zaraz to zobaczymy zresztą. No tak jak widzicie, kanwa czternastka. Nie przepadam już za, za czternastkę. Znaczy, na czternastkę się teraz przerzuciłam, bo wcześniej haftowałam na jedenastce. Czternastka nawet przypadła mi do gustu, ale bardziej skłaniam się, żeby nie spróbować czegoś na szesnastce, bo wtedy nie będzie takich prześwitów. Na czternastce jeszcze się zdarzają prześwity przy ciemnych kolorach. Tutaj na szczęście jest wszystko przeważnie jasne, więc nie będzie z tym problemu. No dobrze, rozpakuję to i zaraz do Was wracam.
Ok, już jestem. Wybaczcie, że obraz skacze, ale trzymam telefon w ręce, bo tutaj nie mam jak ustawić sobie statywu. Główna kartka, no już się gdzieś tam kiedyś próbowałam zapoznać z tym zestawem, ale stwierdziłam, że nie i zakończyło się tylko i wyłącznie na, na zdjęciu tej kartki. Nie zaglądałam do środka właściwie tak za bardzo, ale już Wam pokazuję, co tutaj możemy znaleźć. Jest wzór, o, tak podzielony, mm, dwustronny oczywiście. Tu mamy dół i rozpiskę kolorów, więc jest super. Um, tak, tak, dobrze to przewidziałam. Mamy tutaj drukowaną kanwę, ale to za chwilkę zobaczmy. Tu mamy mulinę i ta mulina jest podpisana jako, um, jako D M C, więc zobaczymy, jak to się prezentuje. No, mamy tą, tą mulinę podzieloną oczywiście. Tu mamy w załączeniu dwie igły i one nie są takie same. Jedna jest troszeczkę, jedna jest troszeczkę dłuższa. Tak mi się przynajmniej wydaje. Odrobinkę. Zaledwie milimetr albo dwa, ale jednak to, to się rzuca w oczy. No i mamy tutaj całą kolorystykę i wydaje mi się, no nie jest tego dużo. Miałam wrażenie, że to będzie większa. Zobaczmy, jak to będzie, o, się prezentować. Tak. Więc nie jest źle. Nie jest źle. Tu mamy oczywiście wielkość w krzyżykach. Tu znowu mamy taką rozpiskę tych, tych kolorów. I ta symbolika tutaj. No troszeczkę mnie irytuje właśnie, że to tak jest drukowane, bo tak czy inaczej mamy to rozpisane na kartce, ale no mam nadzieję, że to się spierze. To chyba się spierze, bo to wydaje mi się, że jest taki typ właśnie, że jak wszystko wyhaftujemy, to nam się to wypierze i te kolorki znikną spod spodu, więc nie jest tak najgorzej. Jest super. No i będę właśnie ten niewielki obrazek haftować. Zobaczymy, jak mi pójdzie. O tym bardziej nie przepadam właśnie jeszcze za taką rozpiską na kanwie, bo jak widzicie, tu ciężko troszeczkę rozszyfrować te, te wzory. Kolory może, tak, kolory tutaj są, ale W niektórych momentach jest naprawdę niewygodnie. No, latarnia morska. I to jest opis jako dwójka. Nie wiem, co to jest, że to wersja jakaś druga, czy chodzi o to, że wersja druga jest drukowana, a jedynka nie. Nie mam bladego pojęcia. Natomiast chciałam Wam jeszcze coś powiedzieć. Zainstalowałam sobie na telefonie taką aplikację jak Cross Stitch Pattern. Zdaje się, tak to się nazywa. Bo zaciekawił mnie filmik, filmik na kanale Sysia Bu, gdzie opowiadała właśnie o tym programie. No bo wiem, że jest jeszcze Saga, ale Saga jest płatna, a ja, jak to taki tusi grosik, no to nie lubię wydawać kasy na coś, co nie jest jeszcze przeze mnie dokładnie sprawdzone. A ten program, o którym teraz mówię, czyli Cross Stitch Pattern, jest darmowy. I mam akurat ten wzór latarni. Mam ten wzór wgrany w pliku X S D właśnie w tym programie. No bo on obsługuje tylko i wyłącznie pliki X S D. I zastanawiam się, jak to będzie wyglądało, ponieważ mam też wgrany ten obraz, który haftuję obecnie, czyli ten wóz z końmi. I powiem Wam szczerze, są drobne różnice, jeśli chodzi o kolory. Po pierwsze, aplikacja przedstawia mi cztery różne wersje um, kolorystyczne, w zależności od tego, jakiej muliny używamy. Czy Madeira, czy Madeira, nie pamiętam jak to się czyta, czy D M C, czy jakaś gamma, jakoś tak. I jeszcze jedna wersja była z muliną D M C. Kolorystyka różniła się no nieznacznie. Jeden tylko obraz był dosyć taki bardzo wpadający w błękity, no ale twarz już tego pana siedzącego w wozie nie wyglądała za dobrze, bo jakby była sina z mrozu. No, taka wręcz prawie że trupiosina. Więc to mi się nie podobało. Aczkolwiek do czego zmierzam? Kiedy weszłam sobie po prostu w tej aplikacji na oznaczenia kolorów, gdzie co haftować i tak dalej, to się okazało, że mój schemat z AliExpress jest drastycznie, znaczy drastycznie, jest uproszczony, ponieważ w aplikacji pokazuje mi w, właśnie w wersji haftowania tego obrazu łączenia nici, czyli to blendowanie, że używamy dwóch różnych kolorów nici, żeby coś wyhaftować. Natomiast tutaj tego nie mam w ogóle na rozpisce. Mam po jednym kolorze do użycia, dwie nitki do wyhaftowania i to wszystko. Więc zastanawiam się, jak będzie w tym przypadku. Czy tu też pojawi się jakieś blendowanie, bo tutaj nie ma raczej nic tego typu. No ale zobaczymy. To jest znaczne ułatwienie, żeby coś takiego wyhaftować.
Bardzo duże ułatwienie. I myślę, czy nawet nie przerzucić tego na tamborek. O właśnie, już Wam pokazuję. Kupiłam sobie tamborek. Taki. Um, to jest, zdaje się, dwadzieścia pięć centymetrów, z tego co pamiętam. Albo trzydzieści. Nie mogę sobie przypomnieć. Dałam za niego osiem złotych. Zamówiłam go sobie na Allegro. Wiem, że nie jest on jakiś może super jakości, ale na szczęście jest drewniany, więc to jest duży plus, bo ta mulina nie będzie się ślizgała. Mulina. Kanwa nie będzie się ślizgała, bo kiedyś miałam tamborek plastikowy, taki pierwszy, na którym w ogóle zaczęłam swoją przygodę z haftem i, i tam bywały takie sytuacje, że czasem mi się wyślizgiwało. Oczywiście bardzo rzadko, może raz czy dwa się tak zdarzyło na początku, kiedy nie potrafiłam się jeszcze obeznać z tamborkiem. Potem już nie miałam takich sytuacji. No i zobaczymy, jak ten będzie się sprawował. No, może, może, może coś się tu uda. Może coś się tu uda. No, zobaczymy. Nie musi być rozciągnięte po całości, byleby było napięte. O to mi chodzi, więc sądzę, że zacznę dosyć szybko haftować ten obrazek. Chcę sobie odpocząć od tamtego, bo już mnie oczy bolą od tych jasnych kolorków. Tutaj co prawda też wyjdą jasne, ale jakoś tak tu jest kolorowo, więc przynajmniej, przynajmniej nie będę musiała dostawać jakiegoś bólu głowy. Troszeczkę takich żywych kolorów też potrzeba. Na szczęście. No zobaczcie, tak z bliska. Fajnie też jest zabezpieczona. Zabezpieczona ta kanwa, żeby się nie snuła, więc też profeska pod tym względem, bo nie lubię. Znaczy ja bym to zrobiła u siebie na maszynie, ale w nieco inny sposób, bo ja nie mam overlocka. E, ale może jakoś dałabym radę. Nieważne. Ważne, że zacznę niedługo haftowanie tego, tych śliczności. I dam Wam znać, jak to się sprawdza w ogóle. Cała ja miałam już kończyć, ale nie mogłam się powstrzymać, żeby nie wrzucić jeszcze do tego filmiku takiej mini przechwałki. Nie, nie chwaliłabym się tutaj, nie ma na razie czym, ale chciałam Wam pokazać, w którym momencie haftu jestem obecnie. Dzień drugi i wzięłam się za, jak widzicie, te niebieskie odcienie.
Ten kolor już mam całkiem skończony, teraz kontynuuję ten, cała ta zieleń i zobaczymy, co będzie. Póki co jestem zadowolona. Fajnie mi się to haftuje. Czasochłonne, bo jednak te krzyżyki są takie maleńkie, ale mimo wszystko jestem dobrej myśli, że dosyć szybko to skończę. Jest minusik, który no oczywiście musiał się pojawić, bo jak żeby inaczej. Mianowicie, tak jak wspominałam, mam tą aplikację do haftu i ten obraz również mam tam wgrany. I po pierwsze zaskoczyło mnie to, że przynajmniej w większości, o ile nie w całości, jest on tam przedstawiony jako haftowany półkrzyżykami. Tutaj mam krzyżyki. Nie mam tutaj żadnych półkrzyżyków. Um, druga sprawa jest taka, że znajduje się przynajmniej jeden obszar, gdzie mamy znowu blendowanie, plus kolejna taka uwaga, na którą, na którą muszę nieco też przymknąć oko, bo już nic z tym też nie zrobię. Różnica kolorów. Mianowicie tutaj, jak widzicie, jest obszar taki dosyć duży, haftowany jednym kolorem. Natomiast aplikacja pokazuje mi tutaj jeszcze dodatkowo jakiś jasny kolor, który tędy się gdzieś powinien przewijać. Tego fragmentu bardzo jasnego w ogóle nie ma, jest zupełnie inaczej. Um, więc jest dodany jeszcze jeden kolor i zupełnie inna numeracja. Przynajmniej tych odcieni niebieskości, bo dopiero tylko to zauważyłam, bo akurat nimi haftuję. E, także tak jak mam tutaj na rozpisce kolorów, że... Hmm, zaraz niech ja to znajdę. Aha. Tutaj mam tak, zobaczcie, może mi się uda. Hmm, siedemnastka G osiemset dziewięć. Zobaczcie. G znajduje się tutaj na górze. Natomiast w aplikacji nie ma takiego numeru muliny jak osiemset dziewięć. Tam pokazuje mi numer siedem tysięcy coś. I tak się to dzieje właściwie z kilkoma kolorami. Dlatego nie jestem w stanie w stu procentach korzystać z tej aplikacji akurat przy tych haftach z Ali, bo widzę, widzę, że są bardzo, bardzo uproszczone.
Także, no nie wiem, no tutaj, tutaj widzicie, mój tamborek daje radę. Całkiem w porządku, ale nadal mało. Wczoraj siadłam dopiero późnym popołudniem i haftowałam, no z przerwami. Wyhaftowałam zaledwie czterysta, nie, pięćset coś, pięćset dwadzieścia sześć chyba krzyżyków, z tego co pamiętam. Um, dzisiaj siadłam sobie od rana i póki co jeszcze nie sprawdzałam, jaka to jest ilość krzyżyków na chwilę obecną, ale idzie mi to zdecydowanie wolniej niż poprzedni obraz. Nie wiem dlaczego. Nie wiem. Sądziłam, że pójdzie łatwiej, bo jest mniejszy, bo mam tutaj druk, ale nie umiem na razie się przestawić. Chociaż jest wygodnie, mogę sobie usiąść, oprzeć się, przykryć kocykiem, wziąć sobie kawę, herbatkę, czy co tam będę chciała i sobie haftuję. Jest spokój, a przy krośnie jednak trzeba się od czasu do czasu pochylić, coś przesunąć. Ona też zajmuje miejsce, więc wygoda nie zawsze jest. I jeszcze tak na koniec filmu chciałam Wam coś pokazać, czymś się pochwalić. Zaczekajcie. Zobaczcie. To jest gobelin, który udało mi się wyratować od moich rodziców. Ten gobelin był u nas w domu przez, no, jakieś trzydzieści lat na pewno, jeśli nie dłużej. Wisiał sobie spokojnie na ścianie w korytarzu i po gruntownym remoncie, tak w zeszłym roku, został zdjęty, no bo nie pasował już kompletnie i trafił rzucony gdzieś na początek na strych, potem wylądował w stodole, gdzie jest zrobiona właściwie taka graciarnia póki co, ale tam też zaczynają się, określiłabym to remontami, ale no niekoniecznie. Po prostu jest tam totalna reorganizacja wszystkiego. I było mi szkoda, żeby go wyrzucili, bo mam ogromny sentyment do tego gobelinu. Jeszcze go nie zdejmowałam z ramy, jeszcze go nie wyprałam. Tę ramę, no widzicie, tutaj mam Taką zwykłą. To nie jest nawet ramka na obraz, tylko to jest po prostu jakieś li-, to są listewki tak specjalnie um, wycięte, żeby stworzyły ramę. Ja to chcę sobie po prostu pomalować. Gobelin muszę zdjąć, wyprać, wyprasować, naciągnąć na tę ramę i będzie sobie wisiał u mnie w salonie i cieszył oko. Przepiękny. Także uratowany. <laughs> Nie mam pojęcia konkretnie, z którego roku są te gobeliny, bo jest ich mnóstwo. Szczególnie udaje mi się je znaleźć na stronach rosyjskich, ale niewiele znalazłam informacji, który to rok. Więc dopiero będę może szukać jakichś większych treści na ten temat, chociaż czy jest to konieczne. Gdzieś znalazłam, że są to gobeliny z roku osiemdziesiątego albo sześćdziesiątego, już nawet nie pamiętam. Jeśli ktoś z Was w ogóle kojarzy takie gobeliny i mógłby pomóc mi zidentyfikować w ogóle, z którego mogą być roku, to będę bardzo wdzięczna, bo mało jest informacji. Obrazów tego typu jest dużo. Gobelinów też, różnego rodzaju, ale byłoby ciekawie dowiedzieć się czegoś więcej. No dobrze, kochani, to by było na tyle. Jeśli chodzi o haft, będę pokazywać Wam progres co jakiś czas, ale nie po kawałku, bo jednak to by było mega nudne. Następnym filmikiem być może będzie Q and A. Tutaj jeszcze możecie dodawać pytania. I to wszystko na dziś. Trzymajcie się ciepło. Pa!